Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Szukałam pomysłu na szybki, prosty, smaczny i niezbyt kaloryczny deser na obiad i padło na lody bananowo, bananowe z kiwi. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Są rzeczywiście przepyszne, proste do przygotowania i idealnie nadają się na deser. Gorąco zachęcam. Przepis i składniki, a właściwie <laughs> sposób na, bo trudno to nazywać przepisem, podaję jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz już filmik, w którym pokażę, jak prędziutko można je przygotować. Zapraszam.
Deser, właściwie lody są naprawdę bardzo proste. Robię je w małych ilościach dla dwóch osób i to w zupełności wystarczy. Oczywiście można proporcjonalnie zwiększyć składniki. Dwa dojrzałe owoce kiwi, jeden bardzo dojrzały banan. Jak widzicie, skórka jest mocno zbrązowiała. O taki słodki, dojrzały banan właśnie chodzi. I to jest taka proporcja, jeden duży banan na dwa kiwi, którą można e, zwiększać. Dwa banany, cztery kiwi i tak dalej. E, owoce obieram, dodaję do blendera i dokładnie miksuję na owocowe puree. Jeśli nie lubicie obierać kiwi, to wystarczy przekroić owoc na pół i wydrążyć go łyżką. trzydzieści sekund i gotowe. Jeśli lubicie bardziej słodkie lody, to można je dosłodzić do, to można je dosłodzić do smaku miodem, cukrem białym bądź trzcinowym według uznania. Ja sprawdzam smak moich owoców. Mm. Bardzo fajny, lekko słodki, lekko kwaskowy. Dokładnie o taki efekt mi chodziło. Doprawiamy oczywiście pod smak cynamonem, cukrem, miodem, po czym tę masę trzeba zamrozić. A mrozimy oczywiście w dowolnych foremkach. Ja wybieram silikonowe foremki do mafinek. I gotowe lody, sorbet, mm, deser <laughs> może już wędrować do zamrażarki. Ja jednak przypruszę je jeszcze z wierzchu odrobiną tartej czekolady. Wybieram ciemną, mocną. I dopiero teraz powędrują do zamrażarki na kilka godzin i za kilka godzin będą cieszyć nasze podniebienia. No i kiedy deser już zamarzł, wyjmuję go z zamrażarki kilka minut wcześniej przed podaniem, tak żeby nieco odtajał i nie był zmrożony na kamień. Po czym przekładam go do miseczek i od razu podaję.
Sorbet, mrożony deser już na stole. Tak jak wspomniałam wcześniej, podaję go po takim lekkim odtajeniu. Warto, żeby postał kilka minut po wyjęciu z zamrażarki w temperaturze pokojowej. Wówczas jest po prostu przyjemniejszy do jedzenia. Świetny pomysł na deser na gorące czy upalne dni, ale oczywiście odnajdzie się doskonale o każdej porze roku, bo jest naprawdę bardzo fajnym zwieńczeniem sutego posiłku, szczególnie takiego bardziej tłustego, stanowi świetną kropkę nad i i doskonale zamyka posiłek słodkim, owocowym akcentem. Mam nadzieję, że Wam posmakuje. Jest prosty do przygotowania, więc gorąco zachęcam i na koniec jak zawsze życzę smacznego.